Chiński mur. Tak o tej konstrukcji mówią okoliczni mieszkańcy, bo też kawał betonu przypomina z daleka azjatycką atrakcję turystyczną. Jego zadaniem jest stabilizowanie osuwiska i umożliwienie dojazdu do niemal 50 gospodarstw w Popowicach.
Bardzo było tu ciężko, bo to było tak niebezpiecznie i dla dzieci, i dla starszych ludzi, jak szli, żeby nie wpaść, żeby się tu nie osunęło. Teraz jest bezpiecznie.
Jesteśmy przeszczęśliwi, że w takim stanie jest i że możemy bezpiecznie już przechodzić z dziećmi, bo dawniej było strasznie.
Od 12 lat mieszkańcy czekali, żeby mieć nową drogę na bezpiecznym wzgórzu. Nie było łatwo, bo eksperci oszacowali, że stabilizacja osuwiska będzie kosztować 4 miliony złotych. Gminy nie było na to stać.
Tak wiele po drodze mieliśmy niefajnych przygód, tak wiele takich przeciwności, że wydawało się, że termin zagrożony jest, tym bardziej, że no tak naprawdę prace rozpoczęły się dopiero końcem sierpnia.
Dzięki obietnicy rządowej dotacji pracę zaczęto w sierpniu i zakończono z końcem listopada. Przez ten czas powstał taki wielki mur, a na nim droga.
To są rzeczy, których zupełnie nie widać po zrobieniu konstrukcji, natomiast one najbardziej kosztują i one są najbardziej pracochłonne i cała odpowiedzialność nasza właśnie jest w tym, żeby to wszystko nie odchyliło się, żeby pale, to wszystko, ta konstrukcja, która jest pod ziemią, żeby utrzymała w pionowej pozycji mur.
To, czego dziś nie widać, udokumentowaliśmy latem. Ekipy specjalistów zbudowały najpierw drogę techniczną, po której mógł się poruszać bardzo ciężki sprzęt. Ogromne wiertła wdzierały się w głąb zbocza i wpuszczały beton. Potem przyszedł czas na stawianie na takich palach muru i wbijanie 18-metrowych poprzecznych kotew. Prace na powierzchni zbocza to już było całkiem proste zadanie, choć także robione dokładnie. Dziś warszawska firma, która się tego podjęła, zapewnia, że osuwisko zostało ustabilizowane.
Mamy w trakcie prowadzonych robót szereg próbek wziętych gruntu, gdzie dowierciliśmy się do skały i cały ten mur, który zabezpiecza, jest posadowiony na skale, nawet poniżej tego spągu skały. I pewność, że ten istniejący, wybudowany mur utrzyma to i ustabilizuje, to mamy stuprocentową gwarancję.
Podobne prace, choć znacznie tańsze, bo za nieco ponad 600 tysięcy złotych, gmina Stary Sącz zrealizowała w Moszczenicy Niżnej. Tu też powstała namiastka chińskiego muru, ale na znacznie krótszym odcinku. Nowa droga do Baziaka na Gliniku, podobnie jak ta w Popowicach, została także odwodniona. To jednak nie kończy kłopotów gminy z osuwiskami. Pilnej naprawy wymagają co najmniej 4.
Są także tutaj osuwiska, dla których mamy już te projekty przygotowane, ale musimy pozyskać środki na dofinansowanie. Jeżeli pozyskamy środki, gdyby się udało te środki pozyskać, wtedy byłaby szansa, że te prace ruszą może nawet w przyszłym roku.
To koniec tegorocznych inwestycji osuwiskowych Starego Sącza i początek planowania następnych. Gmina będzie występować do wojewody o rządową dotację na ich realizację.